Także British Wundu chyba w trzech różnych miejscach złapałem, a jeszcze w nocy na nie robiłem zasiadek, także jest jeszcze tutaj dużo, dużo, dużo łapania fajnych sumów. <laughs> No myślałem, że to wiesz, będziesz wiedział taką rzecz, no ale no. To na tego żywca nowego? Tak. Wcześniej był Jack, a teraz? No bo to ma bliżej. Niskie brania. Nawet spinningiem nie porzucałem. <laughs> Za sumami ja miałem, no. Widać niestety. O, tam kamba jest. Na tego żywca z Selenga rzeki. Tylko rzadkie, no. Pójdziemy teraz na okonie pod wieczór, gdyż chyba w tą pogodę właśnie pod wieczór, z tego co chyba widziałem również, jak chłopaki wstawiali te swoje 200+, tak mi się wydaje. Ja swojego 203 kg przekroczyłem delikatnie, dedykację lasereczki również właśnie w słońce pod wieczór złapałem, także pójdziemy sobie na okonie chociaż. O! Ładny kamba chyba może być. A to tak sobie luźno żeśmy, wiesz, wyskoczyli na sumy zobaczyć. I w ogóle pierwszego, słuchaj, swego unikatowego suma kambę. I to w ogóle pierwszy na spinning, jak się nie mylę, i od razu unikat na spocie na okonia w dzień. Na moim drugim spocie na okonia, nie? Chyba 108 kilo miał. Tutaj na sumach też jest exp całkiem, znaczy nie taki jak oczywiście na okoniach i tak dalej. Hajs też jest mniejszy. Kurde, tu kamba, a tam.
Też. Wiesz co, nie, to chyba w zupełnie innym miejscu. A ten kamba to co najmniej w medalu jest. Przy okazji przetestowałem tego nowego żywca z Mongolii. Delikatnie. Widać, że tutaj sumy go też lubią. I Jack, bo Jacka też jednego tu złapałem na taki hak w ogóle się zapiął. No, ten kamba co najmniej w medalu będzie. Nie, zaraz pokażę. To jest miejscówka z kościołem tubylców za moimi plecami. To jedne z, mam tu sporo miejsc sumowych, a to i tak jeszcze jest sporo do odkrycia. Na sumy w nocy to tylko delikatnie liznąłem temat, także tu też na pewno w nocy może być fajnie. Oczywiście hajs i exp, jak ktoś na to patrzy, to na pewno okoni, goliatów i rybek tygrysi nie przebije, nie? Dopiero... Kacper, ja u siebie donate'ów nie mam. Dla mnie wystarczy, jak zostawisz łapkę do góry, subskrypcję kanału, wbijesz na mój Discord, link jest w opisie, ja ci chętnie pomogę. U mnie donate'ów nie ma i nie będzie. Ja gram na konsoli. I ja będę bardzo zadowolony, jeśli ci pomogę i z moich rad skorzystasz i się dalej rozwiniesz. Medal czy Unii? Chyba to pierwsze. Uuu, <laughs> słuchajcie, nie mam pytań. Pięknie. Rekord osobisty 127 kilo, 160 gram, gdzie wcześniej miałem na wątróbkę. No dobrze, elegancko, ale unikatami sypnęło, oj sypnęło. Do zdjęcia, kolego, to jest na pewno pierwsze primo. No i zajebiście. Dobra, to idziemy w te krzaki chyba, bo i tak się nic nie wymyśli. No, powiem wam, że no nie spodziewałem się, nie spodziewałem się.
No i będzie sporo materiału. Tylko jak tu zrobić, żeby... No nie musi chyba mnie aż tak być mocno widać. Już lepiej niech tego suma będzie widać bardziej, aniżeli mnie. Cofnij. Panie kolego. Lepiej nie będzie, nie? Pokaż. Teraz pokaż. W tych trzech razach, co mnie wywalało dzisiaj. No i nie mogę go uchwycić tak, jakbym chciał. Pokaż. Albo zaraz pójdę, kurczę, inaczej. Idziemy na kładkę. Idziemy na kładkę, nie ma bata. Nie będziemy w tej trawie siedzieć i się kisić. Dzięki, Michał. Mam okulary, mam. Kurczę, no elegancko. Idziemy na kładeczkę. O. Pięknie, ładnie. Nie będziemy w tej trawie stać. No, zobaczymy, jak tu się to ładnie można... Uuu, panie kochany. Ja bym chciał go tak fajnie jeszcze... Nie, tak nie ustawię. Pokaż teraz.
Dobra, ostatnie zdjęcie. 13 tysięcy expo, 18 tysięcy gotówki. Zatrzymaj. I teraz tak. Idziemy na okonia. Zajebiście. I trzeba w ogóle będzie marker. Zaraz tylko zobaczmy, o której to branie było. Zapisz. Ostatnie 15 minut. Dobra, zapauzujemy sobie. Jak widać. Ok, 6:48. Czyli... Aha, bo to był w ogóle inne miejsce. Chciałem kasować marker tamten. Niepotrzebnie. O właśnie. I to grunt. Sumkamba 6:38. Bezzacierowy 10.0. O! Proszę bardzo. Rekord osobisty mieliśmy wcześniej chyba 19 800 na dużą wątróbkę. Zresztą tutaj jest marker nawet. Tak jest. Z 27 maja 2022 roku. I branie było 5:38. 6:38 w ciszy, słoneczko. Rano 127 cm na nowego żywca, który wszedł wraz z nowym łowiskiem, czyli Mongolia i rzeka Selenge 153 cm. Strzelba potokowa, czyli nowy żywiec z rzeki Selenge i waga 127 kg i 160 gram. Mój nowy rekord osobisty, unikatowy sum Kamba.